Czad to potoczna nazwa tlenku węgla. Jest to gaz bardzo niebezpieczny dla ludzi, z uwagi na to, że jest bardzo trujący. No jest bezbarwny i bezwonny, przez co ludzie nie wykrywają zagrożenia i po prostu przebywają w takich pomieszczeniach. Powstaje w wyniku niepełnego spalania paliw stosowanych do ogrzewania domów. Może to być węgiel, drewno czy nawet gaz ziemny. Tlenek węgla jest bardzo niebezpieczny z uwagi na to, że bardzo dobrze wiąże się z hemoglobiną, przez co nie pozwala organizmowi na dostarczanie tlenu. Jeżeli chodzi o objawy, to przy niskich stężeniach mogą wystąpić bóle głowy, ogólne zmęczenie. Przy średnich trudności z oddychaniem, przyspieszony oddech, senność. Przy większych mogą być już nudności, utrata przytomności, no i w końcu śmierć. W przypadku podejrzenia, że osoba zatruła się tlenkiem węgla, należy natychmiast otworzyć okna, przewietrzyć takie pomieszczenie. Poszkodowanego najlepiej wynieść na świeże powietrze. No i powiadomić służby ratownicze, pogotowie, straż pożarną.